Gdybym miał sprowadzić to kosmiczne El Clasico do jednego mema, to byłoby: co za mecz, co? Real. Minęła pierwsza połowa. Przed tym spotkaniem byłem realistą. Nie no, nie że turbofanem Realu, no tych to polska scena kibicowska ma już w nadmiarze jak Pudzianowski koksu za czasów strongmanów.
Polska górą!
Byłem realistą, bo realnie patrzyłem na to, że Real nie ma szans w starciu z Barceloną i przepieprzy zarówno ten mecz, jak i wyścig o tytuł. I ja wiem, było tam trochę kontrowersji jak ręka De Jonga, ale dajcie spokój, hala dzieci. Nie przegraliście przez sędziego, tylko przez to, że Lucas Vazquez to jest parodia obrońcy i na dobrą sprawę to jeszcze w pierwszej połowie mógłby dostać czerwoną. Choć po tym, jakie numery odstawiał w obronie, to nie wiem, czy jakby wyleciał, to byłoby osłabienie dla Realu. Z ekipy białych to zrobiło mi się nawet trochę szkoda Mbappe, no bo stara się chłop jak może, indywidualnie robi super liczby, tylko co z tego, jak drużynowo przewali na prawie każdym polu. Super Puchar Hiszpanii w ryj, Puchar Króla w ryj, Liga w ryj.
A jak?
A to wszystko od Barcelony. Ale najzabawniej będzie, jak w tym roku Ligę Mistrzów zdobędzie PSG, z którego Mekambe odszedł, żeby zdobyć tę Ligę Mistrzów z Realem. A żeby tak nie dogryzać tylko kibicom Realu, to chciałbym, żeby złotą piłkę zdobył wtedy potężny Ousmane Dembele i zagrał w ten sposób na nosie całej społeczności Barcelony. No chyba że zabierze mu ją ten pan. Nie, no nie ten i ten też nie. Raphinha, bo Raphinha, proszę państwa, w tym sezonie to jest pan piłkarz.